Poznaj zeszyt do geografii, który sprawi, że nauka stanie się prawdziwą przygodą. Idealny dla uczniów klas szóstych. Ten zeszyt to coś więcej niż tylko kratki. Nasz zeszyt do geografii dla klasy szóstej to idealne połączenie nauki i zabawy. Znajdziesz tu miejsce na notatki, quizy geograficzne, mapy konturowe oraz specjalne sekcje do kolorowania kontynentów. Dzięki naszym quizom i mapom dziecko łatwiej przyswaja wiedzę i uczy się, jak rozpoznawać kontynenty, kraje i ważne punkty geograficzne. I to wszystko w przystępnej, kreatywnej formie. Chcesz mieć ten wyjątkowy zeszyt dla swojego dziecka? Zeskanuj kod QR na ekranie lub kliknij link w opisie i odkryj wszystkie szczegóły. Ułatw naukę geografii dzięki zeszytowi, który wspiera odkrywców w każdym wieku. Idealny dla rodziców, edukatorów i wszystkich, którzy szukają sprawdzonych narzędzi edukacyjnych. Zamów już dziś i daj dziecku narzędzie do sukcesu.